Witamy bardzo serdecznie w Zakładzie Piękności SoundFarm. Yeah! Zbliża się, o tak, będzie pięknie siowato. Zbliża się bardzo ważna data, ponieważ teraz 8 grudnia jest rocznica śmierci jednego z moich takich najbardziej ulubionych muzyków. I z okazji, że teraz będzie właśnie święto świętego Dimebaga z Pantery, który zmarł w 2004 roku, znaczy zmarł, został zastrzelony. A to jest taki mój topowy muzyk po prostu. Jeden z takich naprawdę, pasuje mi brodę odświeżyć. Takie święto, co by nie wyglądać jak dziada na Kalwarii. Tu mam kubeczek z farbą. Z tej okazji nagram wam lekcyjkę klasycznych riffów i tak się zastanawiałem, co by wam zrobić. W ogóle muszę zrobić wam dzień z Panterą. Znaczy dzień, tydzień, cały tydzień. Zrobić wszystkie moje ulubione riffy. Prawdopodobnie nagramy wszystko od Cowboys from Hell, bo tych wcześniejszych płyt tam nie za bardzo. Ale od Cowboys from Hell to co tam się po prostu na tych albumach dzieje, to jest jakaś jedna wielka masakra. Jest genialne, po prostu genialne. Dla mnie jest to jedna z ważniejszych dat w roku. Można powiedzieć, że to jest święto świętego Dimebaga. Od jego śmierci co roku staram się właśnie 8 sobie posłuchać muzyczki, poprzypominać sobie właśnie muzykę, jaką tworzył. Zresztą wszystkim polecam, bo mega fantastyczna. I dzisiaj z tej okazji zrobimy sobie jeden riffek. Tak myślałem, co zrobić. Moja ulubiona płyta Pantery to jest Reinventing the Steel. Genialny album, no oczywiście Vulgar Display i tak dalej. Są też mega mistrzowskie, ale jakoś właśnie Reinventing the Steel najbardziej mi tak podchodzi pod moje klimaty. Ale tak się zastanawiałem, co by zrobić tak, żeby każdemu podpasowało i wymyśliłem. Zrobimy sobie dzisiaj takiego riffka. Broda jeszcze we folikę, żeby naciągła i mnie nie ufajdała. I z tej okazji, drogie dzieciaczki, zrobimy sobie dzisiaj utwór. Siedzi? Siedzi. A New Level! Grając ten utwór, Dimebag oryginalnie miał gitarkę w standard D, czyli każda struna o 2 półtony w dół. Ja was nauczę wersji w drop D. I mamy 0, 1, 2, później 0, 1, 2, 3, później 0, 1, 2, 3, 4 i później 4 szósteczki. Czyli I w kolejnej części jest dokładnie to samo, przy czym wszystkie szósteczki są puszczone, a reszta jest wytłumiona, czyli Brodencja nam chyba naciągła. Kinder niespodzianka. Taram! Jest koślawa, trzeba ją teraz umyć. Wracamy za sekundkę. Okej. I mamy to. Jest pięknisiowato. <laughs> No pewnie, że jest pięknisiowato. Elegancja Francja. Więc, drogie dzieciaczki, mam nadzieję, że posłuchacie sobie dzisiaj czegoś autorstwa Dimebaga, chociażby Pantery, Rebel Mix Rebel, Damageplan i tak dalej. I co? I miłego dnia wam życzę. Pa! Get ya pół!